Ostatnio postanowiłem zrobić parę tanich kontraktów, które procentowo oferują duże szanse na zysk lub przynajmniej wyjście na zero. Są to kontrakty, którymi, myślę, można spamować i takie, którymi można się bawić. Dodatkowo każdy kontrakt wykonałem dwukrotnie. Także zerknijcie sobie, jak te się prezentują oraz jak mi poszły. Także co, Ready to Trade Up klikamy, proceed i pokaż mi coś fajnego i będzie Red Astor. Klikam Ready to Trade Up, daj mi coś innego niż Red Astora i będę naprawdę zadowolony. I re-entry. Jednak my oczywiście trzymamy kciuki za tego Green Laminata. Klikamy Ready to Trade Up i proceed. I pokaż mi kałaszka.
It's free real estate.
Uuu, let's go, baby! O to chodzi! I co? Może drugi kałaszek by się pojawił, będzie tikielek, okej. Także, moi drodzy, ja klikam Ready to Trade Up i pokaż mi jakiegoś skina z kolekcji Ancient. Będzie skin z kolekcji Control, 60% prawie mamy, więc może 60% się okaże być 3. Jak widzicie, trafiłem większość z nich i trafiłem nawet nie najgorsze skinki. Jakich kontraktów mam spróbować następnym razem? Dajcie tym znać w komentarzu oraz zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz suba na kanale po więcej takich filmów.